Jak ja to mam nagrać, jak ja tam nie wejdę?
No ale nie wiem, co Ale
Ja.
Doją.
Patrz.
Dobra, moja myszka, moje maleństwo. Widać, że to dwie nogi, on tam wejdzie do połowy.
No.
Patrz, tak mówić, wszystkie pieska w wodzie. Zdobyć. Super!
Mhm.
Rafałek, a spróbuj mu rzucić patyczka, Rafałek.
No, już nie ma patyczka.
Dobry pies, super, super pies, super!
Ja. Patrz, cały się zanurzył.
Ja pierniczę. Patyczka aż podnosi. Widzisz, patrzeć, co za dziwy, nie? Co za dziwy. Co to jest, Wideruś?